Szczęść Boże, witajcie. Weź do ręki Pismo Święte, otwórz je na Ewangelii według świętego Marka, w 4 rozdziale, w wersetach od 35 do 41. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali, tak jakby był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak że łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili jeden do drugiego: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wyobraź sobie, że Bóg patrzy na ciebie. Poproś Go swoimi słowami, żeby był w centrum tej modlitwy. Przeczytaj fragment Pisma Świętego kilka razy. Zamknij oczy i wyobraź sobie Jezusa z uczniami płynących łodzią pod żaglem. Nie spiesz się, masz czas. Proś Boga, żeby pokazał ci, że był z tobą zawsze i że możesz mu ufać. Wyobraź sobie teraz burzę na morzu. Silny wiatr, wysokie fale, lejący się strugami deszcz. Poczuj, jak jest zimno i mokro. Zobacz uczniów przewracających się na pokładzie. Patrz, jak nie mają żadnej kontroli nad łodzią. Słuchaj ich rozpaczliwych krzyków. Poczuj ich strach i rozpacz. Przypomnij sobie burzę w twoim życiu, sytuację bólu, strachu, braku kontroli. Daj sobie na to czas. Zastanów się, co wtedy czułeś. Pomyśl, kto był wtedy z tobą na pokładzie. Szukaj konkretów.
Jezus śpi. Zobacz, jak zrozpaczeni uczniowie walczą o życie i co chwila zerkają ze złością na Jezusa. Wypłynięcie łodzią to był Jego pomysł. Zwróć uwagę, jak patrzy na Niego, nieskutecznego cudotwórcę. Słuchaj, jak wołają. Giniemy. Nic cię to nie obchodzi, Jezu? Przypomnij sobie jeszcze raz swoje życiowe burze. Zastanów się, gdzie był wtedy Jezus. Wołałeś do Niego? Reagowałeś czy milczał? Przypomnij sobie, co czułeś wobec Boga. Szukaj konkretów, nie spiesz się. Kop głęboko w swoim sercu. Cisza. Wyobraź sobie, jak Jezus wstaje i ucisza burzę jednym słowem. Wczuj się w tę głęboką ciszę na morzu. Słuchaj fal i mew. Poczuj ciepło słońca. Powoli daj sobie czas. Zobacz, jak Jezus ich poucza. Ja jestem na pokładzie, nie zginiecie, ufajcie mi. Zobacz twarze zdziwionych apostołów, poobijanych i porozrzucanych po pokładzie. Na koniec tej medytacji wyobraź sobie, że siedzisz z Jezusem sam na sam w łodzi swojego życia. Czym jest teraz burza czy cisza na morzu? Pogadaj z Jezusem o swoich życiowych burzach i o Jego obecności. Porozmawiaj o Twojej obecnej sytuacji życiowej. Dziękuj, opowiadaj, proś, pytaj. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.